Witam wszystkich kibiców już najbliższą sobotę o godzinie 15. Legionovia zagra u siebie z Victorią Sulejówek, z liderem Decathlon czwartej Ligi Mazowieckiej, gdzie odbędzie się mecz klasyczny na Stadionie Miejskim w Legionowie przy ulicy Parkowej 27. Wszyscy na młyna, wszyscy na sektor B, gdzie znajduje się nasz młyn, gdzie możemy dopingować Legionowi Legionowo i śpiewać się przez cały mecz aż do 10 minut. I wstęp wolny, każdy może wchodzić za darmo. Zapraszamy już w tą najbliższą sobotę o godzinie 15 na Stadionie Miejskim w Legionowie. Nowia, dawaj!